Siemanko, z tej strony Direk, witam w kolejnym filmie z serii FIFA 22 Ultimate Team. Widzicie tytuł? Zróbmy to. Zaczynamy od razu od pika z ikoną. Bez gadania, pogadamy sobie w trakcie meczu. Mam tutaj już przygotowane na drugim monitorze, przepraszam, jeśli będę patrzył w drugą stronę. Robimy sobie pika z odkrywaniem, żeby było więcej emocji. Zaczynamy. Dobra, otwieram tego pika. I mamy Ronaldinho ze złotą piłką, także bierzemy się za odkrywanie i zobaczymy, co się kryje pod spodem. Pójdziemy sobie od dołu, od dołu, od dołu, od dołu. Po statystykach. Pierwsza statystyka to będą podania i fizyczność. Pierwsza ikona 86 podań, druga 92, 87 fizyczności. Druga statystyka 94 strzelania pierwsza, druga 89, 95 strzelania. To raczej będą jacyś napastnicy. Wszyscy raczej będą napastnicy, zobaczymy. Kurde. A takim marzeniem by było trafienie Ronaldinho, właśnie tego, który tutaj jest ze złotą piłką. Tempo pokaże wszystko. Tempo pokaże wszystko. Jak to będzie. Spójrzmy na tempo. Tempo. Tempo 85, pierwsza ikona 82 i 96 tempa na końcu. Czy nie, to nie może być Cruyff. Jejku, mam nadzieję, że to będzie ktoś taki, wiecie, w miarę grywalny i dobry, bo kurczę, nie chcę się zawieść. Pierwsze dwa myślę, że to będzie lipa, ale trzeci może być dobry. Dobra, lecimy od pierwszego. Jaka narodowość? Jaka narodowość będzie w tym piku? Będzie to Litmanen. Już widzę po fladze. Mamy tu Litmanena, 85 tempa 9. No! Ale ma 5 gwiazdek sztuczek, jeśli się nie mylę, także no można nim pograć. Dobra, lecimy. Druga ikonka. No 82 tempa to raczej nie spodziewam się. Nie wiem, kto to może być w sumie nawet. Nie wiem. Zobaczmy. Ale może by być to jakiś pomocnik, bo ma, no, taki box to box powiedzmy. Będzie to Argentyna. Veron. Mi się wydaje, że to będzie Veron. I tak jest. Pan Veron zawitał do nas. Teraz chwila prawdy. Statystyki bardzo dobre. W sensie na napastnika bardzo dobre. Odsłaniamy. Zobaczmy, jaka to jest narodowość. Proszę Państwa, narodowość To będzie... Wiem już, kto to będzie. Samuel Eto'o w Optimusie. Trafiliśmy legendę Barcelony, Samuela Eto'o. No nie powiem, że jakoś tak mega się cieszę, ale cieszę się. Po prostu się cieszę. No to nie jest jedna z jakichś topowych takich ikon, ale to jest bardzo dobra ikona. I to na pewno grywalna. I nigdy nie grałem w ogóle żadną wersją Eto'o, więc super będzie im pograć na pewno. Także zarąbiście. Dobrze, wybieramy sobie pana Eto'o, Samuela. Żegnamy pana Litmanena i pana Verona. I pan Samuel Eto'o ląduje w naszej drużynie. Sprawdźmy, ile Optimus Eto'o kosztuje. Myślę, że z bańkę? No, jest. Bańka ponad milion monet Samuel Eto'o. Najważniejsze statystyki dla napastnika posiada. Będzie śmigał na pewno u mnie. Jak już jesteśmy po tym piku z ikoną, to mamy jeszcze do trafienia Totsy z Serie A w paczkach. Mam tutaj 11 paczek, także spróbujmy sobie coś trafić. Trafimy tutaj Dybale, myślę. Czyżby Tots? Duża złota paczka premium. Nie ma nic. Ekrany. Kolejna paka bez gwarancji oceny ogólnej. Ekrany tylko. 82+. Czyżby Tots wymienny? Mega paczka. Przedostatnia z tych, co teraz posiadam. I paczka za 50 tysięcy. 83+. Serio, nawet walkoutu zwykłego nie ma. Maguire. Zapomniałem wam jeszcze o czymś powiedzieć. Ostatnio sobie otwierałem paczki na telefonie. Chciałem to nagrać. Otworzyłem sobie apkę Remote Play i chciałem wam nagrać, ale niestety jak patrzyłem potem na nagrania, to był tylko czarny obraz, nie nagrało mi się. Coś tam jeszcze na webapie nagrałem, no ale już nie będę wam tego wstawiał, po prostu wam powiem. Trafiłem wymiennego z takich najlepszych trafów właśnie Totsa Serie A Berardiego, którego sprzedałem za prawie 200 tysięcy, tam 180 chyba. No i tutaj przepaliłem dużo foderu na tego pika z ikoną, poszedł sobie Lafont, poszedł na przepałkę Neymar, no już go dawno zrobiłem i tak już tam często nim nie grałem. Akinfenwa, Hołtmo oddałem, zagraliśmy w dwóch odcinkach nim. Ben Yedder ma lepszą wersję i tak już nim aż tak nie grałem. Diaby, Dybala też ma lepszą wersję, też już go dawno trafiłem i za dużo nim nie gram. Fekir. No i myślę, że to są najważniejsze karty. No i oczywiście przepaliłem pana Romana Riquelme, który tutaj no zagrał jeden meczyk tylko z nami. W sumie to zagrał 4. <laughs> No ale mieliśmy rage quity. No dobra, także no widzicie.
I jak to wygląda. Dobra, tak wygląda moja wyjściowa jedenastka. Teraz Eto'o. Będzie grał Eto'o na napadzie i na skrzydełku. Zobaczymy, jak on będzie sobie radził. I po meczu zrobimy sobie gwarantowanego totsa Serie A. Mamy oponenta. Coś tam nie śmiga za bardzo w tym składzie. W sensie, no nie było zgrania, tak. No, zobaczymy. Eto'o. Pierwszy mecz w naszych barwach. Samuel Eto'o. Zobaczymy, czy strzeli jakąś debiutancką bramkę dzisiaj. Miejmy nadzieję, że tak. Wow, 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 wow. Grifo! Grifo! Ajajaj, przesunąłem się za bardzo. Kylian Mbappé. Kylian Mbappé. Kylian Mbappé. Pięknie tam przechodzi rywala. Ruud Gullit, Guendouzi. Guendouzi. Teraz podanie do Gullita. Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Pięknie tutaj poczarował. Ruud Gullit do Samuela Eto'o. Ależ kurczę. Od razu przeciwnik odbiera mi piłeczkę. Zapomniałem właśnie dodać, że mam Majka na mnie. Czy jak to się wymawia, na bramce za Lafonta. Bo pomyślałem, że skoro trafiłem go, to a Lafont jest lepszym foderem, no to sobie zostawię Majka na bramce, a Lafont sobie pójdzie Guendouzi. Guendouzi. Guendouzi! Aż mógł strzelić Guendouzi. Teraz Mbappé. Kylian Mbappé, co tam zrobi przeciwnik? Cristiano Ronaldo, Kylian Mbappé, Kylian Mbappé na czerwonym. Dobra, jest Trencik, odbieramy piłkę. Jednak nie odbieramy piłkę, myślałem, że odbierzemy, ale dobra, podanie beznadziejne przeciwnika, Ruud Gullit przy piłce. Teraz beznadziejne podanie i niestety mamy interwencję Majka, pięknie. On będzie chciał tutaj na pewno wrzucać, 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 wrzucać. Ale... O! Ładna akcja. Ale na szczęście się nie powiodła. Podanie do Cristiano Ronaldo. Teraz do Johana Cruyffa. Guendouzi. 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 I Eto'o! Tak jest! Mamy debiutancka bramka Samuela Eto'o. Ajajaj. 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 Dobrze, przeciwnik nie trafia bramkę. Na szczęście nic z tego nie wyszło. Nkunku dostaje żółtą kartkę. I główeczka, ale Mike na luzie broni i mamy koniec pierwszej połowy. I... Aj, dobrze Mike. Dobrze on broni, kurczę. Już miał naprawdę kilka takich interwencji. I daje radę Majkuś.
Samuel Eto'o, ale mieliśmy szczęście w tej akcji. <laughs> No ale mamy. Druga bramka Samuela Eto'o w naszych barwach. Ronaldo! Ronaldo! Jest! Mamy to! 3-1. Czyżby rage quit? Chyba nie. Nie spojrzałem dokładnie, bo ten skład tak szybko przelatuje, ale no teraz widzę właśnie, że ma takich raczej nietypowych piłkarzy. I teraz Johan! Pięknie do Cruyffa! Johan! I takie Samuel Eto'o! Hat-trick! Piękna, piękna bramka, piękna asysta Cruyffa i taki wolej poszedł. No i będzie w końcu ten rage quit, czy nie? No chyba nie będzie. Gościu, tak, nie będzie. Gra dalej, od razu wznawia. Wcześniej całą pauzę, kurczę, czekał. Oho, ho, ależ tam opluty. Opluty napastnik przeciwnika. I mamy rzut z autu. No i mamy koniec spotkania. Wygrywamy 4-1, także super. I co najważniejsze, Samuel Eto'o zabiera piłkę do domu, strzelił hat-tricka. Dobra, za chwilę robimy sobie paczkę z gwarantowanym totsem z Serie A, ale zanim to muszę zrobić sobie parę pików, bo potrzebuję foderu. No bo cały poszedł na pika z ikoną, także otwieramy pierwszy player pick, będziemy od razu otwierać. O, i Kostić może być. Chociaż potrzebuję takie większe oceny ogólne, no bo tam jest 86 plus Tots lub Inform. Także lecimy dalej. Kolejny player pick, 82 plus. Jest! Mamy Totsa! Gomez Andrade, pięknie, 88 oceny ogólnej. Totsik przed chwilą trafiony, nie starczy nam jeszcze, więc lecimy kolejny player pick. Jest! Toni Kroos. Niestety nadal nie wystarcza, także jeszcze jeden pick. Poproszę jakiś dobry, no, Gündogan 85. Może być. I ach, tylko Morata. Dawajcie jakiś foder. Jest! Alisson 89. Dobra, on już musi dać tam ocenę. Dobra, Alisson dał nam wszystko, co potrzeba do tej paczuszki. Przepalamy sobie taki składzik. No, nie ma tutaj żadnych takich piłkarzy, których chciałbym wspominać. Wszyscy lecą i otwieramy. Zobaczymy, kogo uda się trafić. Może Dybala w lepszej wersji do nas wróci, nie wiem, ale po prostu otwórzmy tą paczkę.
Bremer. Warty 30 tysięcy. No cóż. <laughs> Wow, co to za składy są w tych kwalifikacjach do FUT Champions teraz? No po prostu... Wow. No ale dobra, no co, gramy. Może przeciwnik pokaże, że skład nie gra. Wow! Ronaldinho na 1-0. No kurczę, no znowu zaczynamy od straconej bramki. No cóż. Ajajaj. Dobrze to. Cristiano Ronaldo! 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 Mamy to! Pięknie tam powalczył o piłkę i mamy wyrównanie. Cristiano Ronaldo nam to daje. Ajajaj, no. No nie możemy co chwilę... No nie, <laughs> no dlaczego? No i niestety. Ronaldinho na 2-1. Dobra, Ruud Gullit. Ruud Gullit. Teraz Trent. Trent. Trent, piękna. Jejku, co to była za asysta? Jezu, dlaczego to nie wpadło? Kylian. Jeju. Samuel Eto'o. Piękna piłka. Piękna piłka. I tak, nie. Jezu, co to było? Poprzeczka Cristiano Ronaldo. Czyżby teraz? Ajajaj, no kurczę. Cristiano Ronaldo, piękna główeczka. Czyżby tym razem? No trzy poprzeczki. Dwie z główki i wtedy też przy tej dobitce. To co tu się wyprawia w tym meczu? Nie wierzę, nie? Ale... Kurczę, tam pociągną mnie chyba za koszulkę. No dobra, jesteśmy po pierwszej połowie, no. Mecz, kurczę, gościu taki skład ma, ale coś tam gra. Pięknie, Johan, lecisz. To jest tylko zwykły Mbabu. Zwykły Mbabu, nie może cię dogonić. Jest! Cristiano Ronaldo! Pięknie, w końcu trafił, w końcu trafił. Mamy wyrównanie w tym meczu, 2-2.
Jest! Guendouzi z dystansu! Pięknie to siadło, w końcu! Ależ brameczka, proszę państwa. Troszeczkę po rękach bramkarza, ale wpada do siatki. Ależ mamy brameczkę teraz jeszcze, wow. Kurde. Trzeba troszeczkę do tyłu tą piłkę. Samuel Eto'o! Pięknie. 4-2. No i myślę, że już zamykamy ten mecz. W 78 minucie strzelił. Myślę, że już tutaj nic nie jest w stanie nam zagrozić, chociaż coś przeciwnikowi się chyba pad rozłączył, bo coś... Mamy 5-2. Czyżby rage quit? Mamy rage quit. Przeciwnik się jednak zdecydował wyjść ze spotkania. Na zakończenie przygotowałem jednego pika skromnego, żeby zostawić jakiś fajny akcent, mam nadzieję, na sam koniec jeszcze. Także zobaczmy, jakim akcentem się pożegnamy. No niestety, tylko pan Lemar. Okej, to by było tyle na dzisiaj. Myślę, że fajny odcinek, fajny pick z ikoną wpadł. No, tak jak mówiłem, nie jest to jakaś topowa ikona, ale myślę, że bardzo dobra. Cieszę się z tego trafu. No i widać, jak karcił na boisku. 4 bramki w dwóch meczach strzelone. Niestety żadnego totsa z Serie A nie udało się trafić. No przynajmniej na wizji. No tak jak mówiłem, trafiłem tego Berardiego, wartego prawie 200k. I tam jeszcze ktoś wpadł, ale nikt taki godny uwagi, żebym wam tutaj teraz pokazywał. Także ja się z wami żegnam. Życzę wam miłego dnia lub wieczoru i do zobaczenia następnym razem. Siemanko.